Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Teni. Nie wiem, czy widzicie nas z kamerką z green screenem, czy nie, bo nie wiem, jak ona nas obejmie dwie. Ale stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej słychać Natalię, która i tak pamięta, żeby mówić głośno, prawda?
Machanie.
Tak. Przebrałyśmy się. Ja mam kawał mięsa.
Ja mam puszczałkę.
YMCA. Czekaj, YMCA. No co mnie dupą zasłaniasz? Natalia jest dzisiaj chłopcykiem. No. Tak, urwij se głowę, chodź. No, do przodu, no.
Kurwa, zapomniałam o tym, że mam teraz dziwne miny.
Kotku.
Jakby... O.
Boże święty. To będzie ciekawa seria. W ogóle dzięki za taki odbiór. Pytaliście o inne części Little Big Planet. O inne części Little Big Planet. Ktoś tam powiedział, że inne części Little Big Planet są na PS3. Zresztą no właśnie nie wiem, czy są w ogóle tam, bo... Skacz, skacz, skacz! Ach. Bo...
Pewnie gdybym spała, to byłaby niby moja wina.
No oczywiście, że... <laughs> Oczywiście, że tak. Czekaj.
Aha, bo ja nie żyję, to nie jest ta gra się...
Tak. No.
Tak nie czekaj. Może z tamtego skoczyć?
Czekaj. Chcę bąbelka! No i dupa. Czekaj, puszczę cię. Chodź. No. Mówiliście nam, że opuszczamy sekrety, ale... Oj tam, oj tam. Gdzie w dupie mam tego bąbelka?
O, właśnie. Dobra, nieważne. Czym to się w ogóle używało?
Czekaj. Kotku, chodź. Nie, tu, tam. Tymi dwoma. Możesz mówić głos. Co ty robisz?
Nie wiem właśnie, pytam. Czego się złapałam?
Nie wiem.
Ciebie chyba.
Chodź.
Ej, nie umiem tego używać. To zjebałam już.
Nie, to chyba jednak trzeba tam wrócić.
Umiem za kogoś, tak myślę.
<laughs>
Ej, weź, bo nie umiem.
Bo to jest twój pierwszy raz z kamerą. Kotku, przeskocz.
Ja to nie działa.
Kochanie, a wybrałem. <laughs> No a co ma ci działać, no?
No jest. No i działa teraz.
Czekaj.
No działało przed chwilą, to się zepsuło.
Chodź. Przecież by się obie złapały.
A to czegoś cofać.
O Jezu, jest teraz do góry, chodź.
Łow pizda.
Czekaj, którym się łapało?
Nie wiem.
Nie tym, nie tym! Spróbuj R2. <laughs>
Tym chyba też nie. No nie wiem, który jest który guzik.
No i znowu... <laughs> Opadaj! Czekaj, stój. Nie, tym się dmucha. Czekaj, jakbym to schowała. Kurwa, nie ty.
Co klikasz?
<laughs> Nie wiem wszystko! <laughs>
A, bo to mieć R2.
Ustawienia. <laughs> Gdzie? Sterowanie. Chwyt R1. Czyli musimy to schować. Kochanie, tam jest kamera, wiesz o tym.
Ale ja patrzyłam na tamto.
Dobrze. No dmuchaj, bo ja schowałam. No ale no! <laughs> No i muszę wyciągnąć. <laughs> Kochanie, nie umiem!
Ja dmucham.
Dobrze, czekaj, bo to trzeba schować. Nie wiem. Kółeczko. No, X. Wyskakujesz i tym się łapiesz. <laughs> No prawie. Czekaj, bo oczywiście nagrywarka się przycięła, no żeż mać. To mnie dzisiaj nienawidzi.
O, jestem.
Jesteś, no.
Nie, tam, tam, tam. Chodź. Chodź. Nie, nie chcę, nie tu, nie tu, no tu, no tu, no zeskocz, no zeskocz, no to chodź tu. No idziesz?
No jakbym umiała, to bym skoczyła.
No i są. Aha, tu nic nie ma.
Nie, ale mnie opierdoliła, że nie tu.
Nieprawda.
Mhm.
Czy ktoś słyszał, że ją opierdoliłam? Wszyscy w komentarzach piszą nie.
Pewni jesteście?
Mój skarbek pamięta, żeby mówić głośno, prawda? I w ogóle najlepsze jest to, że w momentach, kiedy ja ją opierdzielam, że mówiła głośniej, ona mówiła głośniej.
Pozostałych nie.
No.
Bo w pizdę.
Kotek. Nie, twój. Czekaj. W ogóle nie wiem, czy tam nie miałyśmy pójść, gdzie ty poszłaś. Już.
Bardzo możliwe. Tylko chyba za szybko poszło.
No chyba znów coś. Kochanie, a możesz się tak nie spalić?
A bo tu się działo. Się spłynęło.
R1! Schłodź sobie. No to musisz schłodzić. <laughs> Masz ślicznie zamyśloną minę. No kotku, no, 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 no. I teraz.
Ale ja mam tak...
No, ale to naklejki nie zebrałaś.
O, tak. No i...
No złaź, szybciutko. No i w gór.
Zostawił mnie na dole i się cieszę.
<laughs>
Niezabawne.
O, no weź. Jestem bardzo zabawna.
Mhm.
Dmuchaj. Dmuchaj, bo ci świetnie idzie. Pff, dzięki.
Co?
Wypchnęła mnie w dziurę. Kochanie, nie... Albo? No podskocz.
Kurwa, pewno przez zamykać to kiedyś.
<laughs> Jak to zrobić? A nie, nie, nie! Dobrze, kochanie, w to, w to, w to, w to. No, no.
Przecież wiem, że jak dmuchać. To nie pouczaj, jak mam dmuchać.
No właśnie chyba nie wiesz. A co?
Nie pouczaj mnie.
Czekaj, trzeba dmuchnąć. Tu trzeba dmuchnąć. Co otworzyłam? Coś potukłaś! Jak w domu.
Zabawne.
<laughs> Czekaj, chodź tam, chodź. Chodź.
Widzisz ile naklejków? Znowu nie to. To chyba nie tak.
Tak też nie.
Nie, może tu trzeba inną postacią pisać, jest tu wszystko jest możliwe. Nie! Dziękuję. Przejdź obok tego. I co, i nie zrespi mnie? O. Dziękuję. Przestań. Jo.
No doskocz.
Nie doskoczę.
Żeby człowiek sam wszystko musiał robić.
No to skacz, mądralo, no.
Ja sobie przyjdę tędy.
Jom. Gapa. A naklejki moje, hej, a naklejki moje. <laughs> Nie, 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 Natalia, nie, nie wolno. Widzicie, co z nią mam przerąbane.
Zapamiętam.
Co tam, Gabciu? Umarło ci się i teraz cię nie ma.
Mhm.
Zobacz, jak ja świetnie gram.
Beze mnie ci bardzo dobrze.
Nie to, żebym właśnie miała to powiedzieć.
Dzięki.
Jak miło, że wpadłeś. Miłej podróży.
Właśnie chciałam powiedzieć, że to chyba niemożliwe.
Nie wyjdziesz stąd w jednym kawałku.
Kotku.
No i
A! Aha! <laughs> Gapa. Nie, naklejka!
ty ratujesz kobietę po to, żeby ona ci uciekła i żeby ci nie ratowała.
<laughs> No. O, jesteś. Chodź tu. Moja postać się dziko śmieje do twojej. Jo. Kochanie, ratujesz nasz honor. Pamiętaj o tym.
Honor.
Nie spitol tego.
O kurwa.
<laughs> Możemy tu dmuchać? Nie, nie możemy.
Ognia, Monty!
Co kurwa?
Uwaga!
<laughs>
Kot!
Jaki kot?
Nie wiem, odbijaj je.
Czym?
No tym. Sprężonym powietrzem, skarbie, sprężonym powietrzem. Poziom ukończony! Sywkowice!
Poziom ukończony, tylko tyle nam zostało z tego.
No ale no 92% nie jest źle. Nie jest źle. Nie jest źle, prawda?
Przynajmniej wiem, że zrozumieją.
<laughs> No tak. Chociaż nie wiem, dzisiaj zrobiłam... Lubisz krewetki? Nie lubisz krewetek? No. Kochanie, kupisz mi energetyka, będę miała na nagrania? Oczywiście. Ale że to już nie było, że pozwolisz mi go wypić.
Oczywiście.
No pchoj. Co na to? Szlak.
Jak zwykle mi zostawiła.
No nie moja wina, że... No i teraz tego nie zrobię bez ciebie.
Słuchaj się.
Daj mi spokój!
Weź, bo ta babcia się pojawia. Ja się boję.
No cię.
Właśnie mnie nie pilnujesz, bo cię nie ma, bo umierasz.
Bo mnie nie ratujesz!
Jak cię mam ratować jak lamis? Kochanie, tu się wszystko rozwala, to naprawdę ewidentnie jestem z tobą.
Dlatego jeszcze Watsonek kropę.
Doigrałeś się!
O kurwa.
Boss, kochanie, boss.
Ja nie wiem, co się robi.
No a może jest tak... No, pozamiatane.
Nie wiem, co mam robić, wiesz?
Uciekaj przed roś! Na pewno nie to.
Zostaw go!
Nie!
Ja przestań.
Jak to ustrojstwo bić?
Jeszcze nie wiem. Ma jakieś HP?
Ale nie pamiętam. Nie wiem, co się stało, ale coś chyba się zrobiło.
Nie wiem, ja cały czas tylko ten fragment.
Zbieraj naklejki.
Który będziemy się przebierać.
Uważaj, w twoją leci.
Co obcina?
No, nie wiem.
Czemu tu nie? O, jestem.
Nie!
Dobra.
Nie! A, no nawet nie miałam okazji podskoczyć.
Rozwalaj go. Rozwaliłam go, rozwaliłam go.
Moja zdolna mua.
Rozwaliłam go.
Daj się na
O, 100%.
Ale ze stratą życia.
Nie dało się tego przejść bez straty życia.
Oj tam, oj tam. Wiesz, ta kamera tak jeszcze będzie ucinać, tak ci pół głowy nie widać.
A, nie wiem. Nie nagrywałam nigdy.
Oj tam, oj tam.
Na wkurwie.
O.
Witaj, mamciu! Niutek!
Nie!
Niutek! Mogłam się domyślić, że maczasz. Nie wierz w żadne jego słowo.
Jego matka?
Omami cię.
Żarówką go lubiła?
A taki był z niego słodziutki szczak. O, daj spokój, mamciu.
No kurwa, no on jest żarówką.
Przecież trzeba ich uwolnić. Pomyśl, co można zrobić z ich kreatywnością.
Zniszczyć.
W życiu! Zapomniałeś, co powiedział twój ojciec?
Nie ma zniszczyć.
Pod żadnym pozorem. Nigdy! Nie otwieraj wieczka!
Co powiedział? To są mądrości życiowe.
O dupa. I się nie bało, się zepsuło.
Coś ty narobił, głupcze! Skazujesz Bunkum na zagładę!
Wydajesz się wyższa, jak siedzisz na tym stołku. Żeby nie było, ja jestem wyższa.
Zagładę? Nie, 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 nie. Z tytanami u boku mogę
Może jednak ja?
Może nie?
przemienić Bunkum w najbardziej sielską i anielską krainę imagisfery. Nie dokonałbym tego bez ciebie. Dalej, tytanie!
<laughs> No bo ma takiego złotego kurwa.
Sprawmy, żeby Bunkum było Bunkum!
Nie!
Chujowa skoczka.
Przestaniesz?
Dobrze.
Zachowuję po prostu jak...
Sorry, Bunkum. Mała zmiana planu. Chyba jednak wolę was.
Stał się fioletową żarówką osram.
Coś pierdala z naklejką.
Bywaj, mój druhu.
Lecę, bo chcę, lecę, bo... Nieważne. Poleciałam. A ciebie tam nie było ze mną. Dzięki.
No właśnie chciałam powiedzieć, że mnie spierdoliłaś.
Widziałam, podwiało mi sukieneczkę.
Mój dom!
Dobrze. Nie moja wina.
Moje życie! Coś ty zrobił! Sprowadziłeś Niutka na manowce!
Pisiek.
Biedny Niutek! To on by nawet muchy nie skrzywdził. Sfiksował biedaczek. Musisz go uratować przed nim samym.
No, no.
I przy sposobności ocalić także Bunkum.
Jak zwykle, kurwa, ratuj cały świat.
Chodź, podążaj za mną.
Ty zrobiłaś tego gówniaka, to ty go ogarniaj, a nie ja.
Żarówką.
No. Gdy na morzu wielka burza, ten ze mną w łodzi nie ma.
Nie dasz rady pokonać tytanów samotnie. Takie nędzne chucherko jak ty nie ma żadnych szans. Musisz obudzić dawnych bohaterów Bunkum. Od Soka, Togla i Słupa. Nie będzie łatwo.
Ból, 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 ból.
Twoja przygoda rozpocznie się w głębi drugiego lasu.
A se siedzimy.
Na rozległych moczarach.
Super. Nie utop się na mocarach, dobrze?
Postaram się.
Jak ona się postara, to... Pamiętaj, żeby mówić głośno. <laughs> Nie, no ja przez to, że nigdy... W sensie... Wiecie, bo ja też to inaczej słyszę, jak ona siedzi koło mnie, jeszcze mam słuchawkę na uchu.
A czy my... Jak już skończyłyśmy prolog, to
Czekaj, my musimy... To co?
kończymy ten odcinek, czy lecimy dalej?
Gra zdecydowała za nas.
No bo...
Nie, będziemy kończyć ten odcinek. Gdzie mi tam po padzie łazisz? YMCA. Dobra, mysiki, mamy nadzieję, że odcineczek wam się podobał.
Patrz, będę rzucała.
Cieszy mnie to niezmiernie. Tam masz kamerę, tam. <laughs> Kończymy ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam z kina, ze mną była Teni. Jakiś błąd.
Byłam.
<laughs> Trzymajcie się i cześć!